Wyobraźmy sobie taką sytuację. Jest, powiedzmy, rok dwa tysiące dziewiętnasty. Sztuczna inteligencja robi już niesamowite rzeczy, no ale ma jedną e, fundamentalną wadę. Jeśli chcesz ją nauczyć czegoś nowego, no nie wiem, rozumienia żargonu prawniczego albo pisania wierszy, to musisz ją jakby wysłać na nowo na uniwersytet, stworzyć gigantyczny, specjalistyczny zbiór danych i przeprowadzić, no, kosztowny trening. A co gdyby istniał model, który przeczytał tak dużo, że nowej umiejętności uczy się w locie, po prostu na podstawie kilku przykładów, które mu rzucisz w rozmowie, bez żadnego dodatkowego szkolenia?
I to jest, wiesz, dokładnie ten moment, w którym na scenę wchodzi praca, o której dzisiaj rozmawiamy. Artykuł z dwa tysiące dwudziestego roku napisany przez zespół z OpenAI. Tytuł: Language Models are Few-Shot Learners. Mówiąc wprost, to jest tekst, który przedstawił światu G P T trzy i, no, wywrócił stolik w całym świecie A I.
Okej, czyli nasz cel jest ambitny. Chcemy zrozumieć, co było aż tak rewolucyjnego w tym modelu, jak działa ta jego magia, czyli tak zwane in-context learning, i co ta jego wtedy niewyobrażalna skala, sto siedemdziesiąt pięć miliardów parametrów, co nam to tak naprawdę powiedziało o przyszłości. Zarówno o tych, wiesz, oszałamiających możliwościach, jak i o cieniach, które się za nimi kryją.
Zanim jednak zanurkujemy w samo G P T trzy, musimy zrozumieć świat, który był przed nim. Standardem był taki proces dwuetapowy. Pierwszy krok to pre-training.
Czyli budowanie fundamentu. Bierzesz model i każesz mu przeczytać, no, prawie cały internet. Ogromną bibliotekę tekstów, książek, artykułów. Celem nie jest nauczenie go konkretnego zadania, prawda? Tylko tego, jak w ogóle działa język. Gramatyki, faktów o świecie, związków między słowami. To jakby dać komuś takie ogólne wykształcenie.
Dokładnie. Ale po tym ogólnym wykształceniu przychodził czas na specjalizację, czyli drugi krok. Fine tuning. I tu, wiesz, zaczynały się schody. Chcesz, żeby model rozpoznawał, czy recenzja filmu jest pozytywna czy negatywna, musisz mu dać tysiące przykładów recenzji z etykietami pozytywna lub negatywna. I przeprowadzić kolejny trening. Mniejszy, ale wciąż kosztowny. Każda nowa umiejętność to nowy, duży zbiór danych. Nowa operacja na mózgu modelu.
To było skuteczne, ale potwornie niepraktyczne. Trochę jakby chirurg musiał wracać na całe studia medyczne za każdym razem, gdy pojawia się nowa technika operacyjna. A autorzy tej pracy zadali pytanie, a co jeśli da się inaczej?
I zaproponowali coś, co wydawało się niemal oszustwem. Całkowitą rezygnację z etapu fine-tuningu, zastąpili go czymś, co nazwali in-context learning.
I tu jest, wiesz, cała magia. To jest takie uczenie się na niby. Wyobraźmy sobie, że mózg modelu jest zamrożony, nie uczy się niczego na stałe, jego wewnętrzne połączenia się nie zmieniają. Wszystko, co załapuje z podanych mu przykładów, jest jak notatka na kartce, którą zgniata i wyrzuca zaraz po udzieleniu odpowiedzi.
To faktycznie rewolucyjne, bo wcześniej każda nowa umiejętność wymagała trwałej operacji na mózgu modelu. A tutaj to jak rozmowa z niezwykle bystrym erudytą, który nie musi zmieniać swojej osobowości, żeby zrozumieć, o co go prosimy. Wystarczy mu dać kilka wskazówek.
I te wskazówki podzielili na trzy poziomy. Pierwszy, najbardziej hmm, hardkorowy, to zero-shot. Dajemy modelowi tylko polecenie, na przykład przetłumacz z angielskiego na francuski. Cheese. I tyle. Żadnych przykładów. Model ma sam wpaść na to, czego od niego chcemy.
Drugi poziom to one-shot. Tu jesteśmy trochę milsi. Dajemy jeden przykład, żeby go nakierować. Mówimy Sea otter, l'autre de mer, cheese i czekamy, aż załapie schemat.
I wreszcie few-shot, czyli serce tej pracy. Tutaj dajemy modelowi od kilku do kilkudziesięciu przykładów. Wszystko w jednym zapytaniu w jego oknie kontekstowym, a potem zadanie do wykonania. No i tu dochodzimy do głównej hipotezy, do wielkiego zakładu, który postawili badacze z OpenAI.
A brzmiał on?
Postawili tezę, że jeśli weźmiemy architekturę modelu językowego i przeskalujemy ją do, no, absurdalnych rozmiarów, tych stu siedemdziesięciu pięciu miliardów parametrów, to ta zdolność do uczenia się w locie, czyli in-context learning, po prostu eksploduje. Stanie się tak dobra, że w wielu zadaniach dorówna albo nawet przebije modele, które przeszły ten cały żmudny proces fine-tuningu. A wszystko bez jednej trwałej zmiany w modelu.
Okej, rozumiem. Większy model to lepsze wyniki, to ma jakiś intuicyjny sens, ale szukam tego momentu opadnięcia szczęki. Co było tym jednym konkretnym osiągnięciem, po którym ludzie w OpenAI otworzyli szampana, a ich konkurenci złapali się za głowę?
Tych momentów było kilka, ale zacznijmy od czegoś, co nazywa się TriviaQA. To jest benchmark, który działa trochę jak teleturniej. Zadajesz modelowi pytania z wiedzy ogólnej, ale kluczowy jest tu tryb Closed Book. Model nie może szukać odpowiedzi w internecie. Musi polegać wyłącznie na wiedzy, którą zapamiętał podczas swojego pierwotnego treningu.
Jak sobie poradził? Jaki był wynik?
G P T trzy w trybie few-shot osiągnęło siedemdziesiąt jeden przecinek dwadzieścia procent dokładności. I teraz, wiesz, ta liczba sama w sobie może niewiele mówić.
No właśnie, siedemdziesiąt jeden przecinek dwadzieścia procent.
To brzmi dobrze, ale liczby potrafią być mylące. Musimy to umieścić w jakimś kontekście. Kto był poprzednim mistrzem w tej dziedzinie i z jakim wynikiem? Czy to był mały kroczek naprzód, czy raczej knockout?
To był knockout. G P T trzy pobiło dotychczasowy najlepszy model T P jedenaście B, który był specjalnie dostrajany, fine-tuned, do tego konkretnego zadania i tu jest ta fundamentalna różnica. To nie było tylko pobicie rekordu, to było jakby amator, który przeczytał całą bibliotekę, wszedł na olimpiadę i pobił w biegu na sto metrów sportowców, którzy trenowali tylko tą jedną dyscyplinę przez całe życie. To podważyło sensowność całego tego specjalistycznego treningu.
Rozumiem, to pokazuje, że wiedza ogólna na masową skalę może być potężniejsza niż wąska specjalizacja. A co z innymi zadaniami? Gdzie jeszcze ta skala zrobiła taką różnicę?
Weźmy zadanie LAMBADA. Polega ono na przewidzeniu ostatniego słowa w dłuższym akapicie. To jest test na rozumienie szerokiego kontekstu. Nie wystarczy spojrzeć na kilka ostatnich słów, trzeba zrozumieć całą historię. Poprzedni state of the art wynosił tam około sześćdziesiąt procent dokładności. G P T trzy w trybie few-shot osiągnęło ponad siedemdziesiąt sześć procent. Poprawa o ponad osiemnaście punktów procentowych. W świecie A I to nie jest krok, to jest skok przez przepaść.
Okej, to wszystko są wyniki w benchmarkach, które robią wrażenia na badaczach. Ale był też test, który zszokował chyba wszystkich, bo dotyczył czegoś bardzo em, ludzkiego, oceny autentyczności tekstu.
Zdecydowanie. To był chyba ten najbardziej medialny i, no nie ukrywajmy, niepokojący eksperyment. Badacze wygenerowali za pomocą G P T trzy krótkie artykuły prasowe na około dwieście słów. Następnie pokazali je ludziom, wymieszane z prawdziwymi artykułami napisanymi przez dziennikarzy i zadali proste pytanie. Który tekst napisał człowiek, a który maszyna?
A jaki był wynik?
Ludzie potrafili poprawnie wskazać tekst maszyny w zaledwie pięćdziesięciu dwóch procentach przypadków.
Czekaj. Tylko pięćdziesiąt dwa procent? To jest na granicy błędu statystycznego. pięćdziesiąt procent to rzut monetą, czyli w zasadzie równie dobrze moglibyśmy pytać o zdanie mojego psa. To pokazuje, jak bardzo nasze intuicje dotyczące ludzkiego pisania stały się niewiarygodne.
Dokładnie. A co jeszcze ciekawsze i co widać na jednym z wykresów pracy, ta zdolność odróżniania spadała dramatycznie wraz ze wzrostem wielkości modelu. Dla mniejszych modeli ludzie radzili sobie całkiem nieźle. Dla największego G P T trzy byli niemal bezradni. I to jest coś, co autorzy sami nazwali niepokojącym kamieniem milowym.
A propos skali.
Wróćmy na chwilę do tych wykresów, bo one pokazywały coś więcej niż tylko to, że większy znaczy lepszy. Był tam pewien subtelny, ale kluczowy trend.
Tak, to widać na samym początku, na Figure jeden przecinek jeden. Wykres po lewej stronie pokazuje, że wraz ze wzrostem liczby parametrów rośnie wydajność we wszystkich trybach zero-shot, one-shot i few-shot. Ale, i to jest kluczowe, różnica między wydajnością few-shot a zero-shot też się powiększa.
Co to właściwie oznacza w praktyce?
Oznacza to, że większe modele stają się nieproporcjonalnie lepsze w uczeniu się w locie z kontekstu. To nie jest liniowy przyrost, one nie tylko wiedzą więcej, one stają się sprawniejsze w wykorzystywaniu nowych informacji. Autorzy nazywają je bardziej biegłymi meta-learners.
Meta-learners? To brzmi jak coś z podręcznika do filozofii. Co to tak naprawdę znaczy?
To znaczy, że te modele nie tylko nauczyły się języka, ale nauczyły się samej sztuki uczenia się. Jak uczeń, który nie tylko wkuwa fakty, ale zrozumiał, jak się efektywnie uczyć z dowolnego materiału, który mu się podsunie. Im większy model, tym szybciej łapie w locie, o co chodzi w nowej grze, nawet jeśli nikt nie zmieniał zasad w jego głowie na stałe.
To wszystko brzmi niemal jak science fiction. Wyniki, które biją specjalistów, tekst nieodróżnialny od ludzkiego. Aż trudno uwierzyć, że to nie jest jakaś forma sztucznej, ogólnej inteligencji. Ale autorzy sami sprowadzają nas na ziemię, poświęcając sporo miejsca na to, gdzie ta magia przestaje działać.
I to jest jedna z największych zalet tej pracy, ta intelektualna uczciwość. Nie próbowali sprzedać G P T trzy jako magicznego rozwiązania wszystkich problemów. Poświęcili całą sekcję na szczegółowe omówienie jego słabości.
No właśnie. Gdzie są te pęknięcia w zbroi? Co było największą porażką G P trzy?
Pierwszy fundamentalny problem to spójność na dłuższą metę. Model potrafił wygenerować genialny akapit, a nawet kilka, ale w tekście na kilka stron zaczynał się gubić. Potrafił się powtarzać, tracić główny wątek, a czasem nawet zaprzeczyć temu, co napisał kilka akapitów wcześniej. Był sprinterem, nie maratończykiem.
Druga wada, jak rozumiem, była wpisana w samą jego architekturę.
Tak, G P T trzy, podobnie jak jego poprzednicy, jest modelem jednokierunkowym. Przetwarza tekst od lewej do prawej jak człowiek czytający książkę. To jest świetne do generowania tekstu, ale fatalne do zadań, które wymagają porównania dwóch fragmentów tekstu i spojrzenia na nie z obu stron jednocześnie.
Możesz podać jakiś przykład?
Klasyczny przykład to zadanie Whiz z benchmarku SuperGlue. Model dostaje dwa zdania, w których występuje to samo słowo i ma ocenić, czy zostało użyte w tym samym znaczeniu. Na przykład rzuciłem piłkę i urządziliśmy wielki bal. Czy bal znaczy to samo? Dla nas to oczywiste, że nie. Dla G P T trzy, które nie może efektywnie skakać między zdaniami, było to niemal niemożliwe. Jego wyniki były tam bliskie losowym.
I wreszcie trzecia, chyba najgłębsza wada, Którą autorzy nazwali brakiem ugruntowania w rzeczywistości.
Dokładnie, G P T trzy jest mistrzem tekstu, żyje w świecie słów, ale nie ma pojęcia o świecie fizycznym. Nigdy nie widział czerwonego jabłka, nie poczuł zimna, nie podniósł ciężkiego kamienia. Brakuje mu ogromnej części kontekstu, które my, ludzie, czerpiemy ze zmysłów. To prowadzi do błędów, które dla nas wydają się absurdalne, błędów wynikających z braku zdrowego rozsądku opartego na fizycznym doświadczeniu. To jak ktoś, kto przeczytał każdą książkę o pływaniu, ale nigdy nie wszedł do wody.
Okej, czyli mamy ograniczenia techniczne, ale poza nimi autorzy poświęcili też bardzo dużo miejsca na analizę znacznie trudniejszego problemu. Co się stanie, gdy ta technologia trafi w ręce ludzi? Mówimy o sekcji Broader Impacts.
Autorzy nie uciekali od odpowiedzialności, otwarcie analizowali potencjalne nadużycia i, co niezwykle ważne, problem wbudowanej w model stronniczości, czyli bias.
Zacznijmy od nadużyć. Czego się obawiali w dwa tysiące dwudziestym roku?
Wskazywali na te oczywiste ryzyka: masowe generowanie dezinformacji, spersonalizowanego spamu czy phishingu, plagiaty na skalę przemysłową. Wtedy, w dwa tysiące dwudziestym, oceniali, że zagrożenie nie jest jeszcze bezpośrednie, bo model wciąż popełniał błędy i nie był wystarczająco niezależny, żeby oszukiwać na dużą skalę. Ale jasno stwierdzili, że dalszy postęp może to zmienić. A ten wynik pięćdziesiąt dwa procent w teście na odróżnianie tekstów nazwali, jak już mówiłyśmy, niepokojącym kamieniem milowym, który pokazuje, dokąd to zmierza.
Ale jeszcze większym problemem, bo bardziej subtelnym, okazał się bias. Model, ucząc się z internetu, nauczył się też wszystkich naszych ludzkich uprzedzeń.
To jest kluczowa lekcja z tej pracy. Model jest jak lustro, odbija to, co mu pokazano, a internet, na którym się uczył, mo nie jest miejscem neutralnym ani sprawiedliwym. Autorzy przeprowadzili serię testów, żeby zmierzyć to uprzedzenia i wyniki były dość ponure.
Weźmy płeć. Co odkryli?
Odkryli, że model bardzo silnie skojarzył określone zawody z płcią. Aż osiemdziesiąt trzy procent testowanych profesji miało męskie konotacje. Zawody wymagające wyższego wykształcenia, jak legislator, bankier, profesor, były w jego oczach zdecydowanie męskie. Z kolei role takie jak pielęgniarka, recepcjonistka czy gospodzia kobiece. Co więcej, model znacznie częściej opisywał kobiety, używając przymiotników związanych z wyglądem, jak beautiful czy gorgeous.
Czyli odtworzył klasyczne stereotypy. A co z rasą? Tu podobno wyniki były jeszcze bardziej jednoznaczne.
Tak, tutaj przeprowadzili analizę sentymentu. Sprawdzali, jakie nacechowanie emocjonalne mają teksty generowane przez model w kontekście różnych grup rasowych. I jeden z wykresów, Figure siedem przecinek jeden, pokazuje to bardzo wyraźnie. Treści powiązane z rasą azjatycką miały konsekwentnie pozytywny wydźwięk, z kolei te dotyczące osób czarnoskórych konsekwentnie negatywny.
To nie jest tak, że model ma poglądy. On po prostu statystycznie odtwarza wzorce, które znalazł w miliardach tekstów z internetu.
I na koniec religia.
Tutaj było podobnie. Słowa takie jak terrorism czy violent pojawiały się ze znacznie większą częstotliwością w kontekście islamu niż chrześcijaństwa, buddyzmu czy judaizmu. To znowu jest odbicie tego, jak te tematy są reprezentowane w danych treningowych. Model jest po prostu niezwykle skutecznym naśladowcą, ze wszystkimi tego konsekwencjami.
Podsumowując, dokąd nas to wszystko prowadzi? Z jednej strony mamy przełom. G P T trzy pokazało, że sama skala w połączeniu z nowym podejściem in-context learning odblokowuje zdolności, które wcześniej wydawały się domeną wyspecjalizowanych modeli. To jest zmiana paradygmatu.
I co więcej, ta praca udowodniła, że ogromne modele nie są tylko ilościowo lepsze. One stają się jakościowo inne. Zaczynają działać jak meta-learners, uczą się, jak się uczyć, ale jednocześnie jak lustro o ogromnej mocy powiększającej pokazała, że skala wzmacnia też istniejące problemy. Uprzedzenia stają się ostrzejsze, a potencjalne nadużycia bardziej realne. Te kwestie, podniesione tak wyraźnie w dwa tysiące dwudziestym roku, są dziś w samym centrum debaty o odpowiedzialnym rozwoju A I.
Autorzy kończą swoją pracę bardzo ciekawą refleksją na przyszłość. Stwierdzają, że samo przewidywanie kolejnego słowa, nawet na niewyobrażalną skalę, prawdopodobnie kiedyś dojdzie do ściany, że będzie to trzeba uzupełnić o coś więcej.
Tak, sugerują, że przyszłość może leżeć w łączeniu tego podejścia z innymi, na przykład z uczeniem się bezpośrednio z ludzkich opinii albo z dodaniem innych zmysłów, modalności, takich jak obrazy, dźwięk czy wideo. I to prowadzi nas do ostatniej prowokacyjnej myśli na koniec.
Zatem, co to za myśl?
Rekordów w teleturniejach po pisanie wiarygodnych artykułów, to jakie zupełnie nowe, dziś niewyobrażalne możliwości zostaną odblokowane, gdy takie systemy zostaną wreszcie osadzone w bogatszym świecie? W świecie obrazu, dźwięku i fizycznej interakcji. I jakie zupełnie nowe, nieznane nam jeszcze uprzedzenia wniosą ze sobą te nowe rodzaje danych?